Kochani, witam Was serdecznie na swoim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na vloga z Paryża. W Paryżu jesteśmy przez najbliższe sześć dni i naszą wycieczkę rozpoczęłyśmy od Giverny, gdzie są ogrody Moneta, jego dom. E, także właśnie tutaj dojechałyśmy pociągiem e, do Vernon, potem e, Boltem już tutaj i tutaj spędzimy najbliższe dwie godziny, a resztę dnia będziemy zwiedzać Paryż, ponieważ mimo że jesteśmy sześć dni, to plan jest mocno napięty. Znowu jestem z dziewczynami, które są pierwszy raz, także znowu, znowu będziemy w Louvre i w Muzeum d'Orsay i we wszystkich tych stałych punktach, ale też będziemy w wielu fajnych miejscach. My na zwiedzanie tutaj całej posiadłości przeznaczyłyśmy dwie godziny. Byłyśmy już w domu Moneta, jest przepiękne, bardzo estetyczne. Byłyśmy w stawie, przy stawie, nie w stawie, gdzie są lilie wodne e, oraz w tych ogrodach i naprawdę jest to przepiękne miejsce. Jesteśmy właśnie w Bibliotece Narodowej w Paryżu. Jestem tutaj pierwszy raz. Biblioteka jest przepiękna, sala owalna też jest cudowna. Teraz szukamy czegoś do zjedzenia.
Weszłyśmy na taką pastę. Pan nam powiedział, że niestety nie może nam dać stolika, bo ma rezerwację za pół godziny. No co Kara powiedziała, wyrobimy się, zjemy. I my tak z Izą siedzimy, mówimy, jej te pół godziny, jak nam dwadzieścia minut zrobił makaron, to mamy dziesięć minut na zjedzenie. Ona, nie, pan powiedział czterdzieści pięć. No i się zapytaliśmy, zapytałyśmy się pana i co? Okazało się, że pan powiedział trzydzieści. E, więc dosłownie jakby dostałyśmy te jedzenie, nie wiem, jako jakieś priority w pięć minut. E, my wzięłyśmy carbonarę, Kara wzięła jak, jakiś inny makaron i zjadłyśmy go. I jest pół godziny po godzinie e, dziewiętnastej i wszystko zostało zjedzone, zapłaciłyśmy i wyszłyśmy nawet. I <laughs> cały, cały, wie, cały ten, całą kolację z tego żartowałyśmy, bo jeszcze nigdy tak szybko nie jadłyśmy. Dosłownie pół godziny wszystko, od wejścia do wyjścia. Ale pan był bardzo miły i, i się cieszę, że nam to zaproponował, bo jak to jest pięknie, na przykład o tu. Nagle jakieś miejsce w ogóle. <laughs> Karolina się oddala, tak, a czekamy na Izę. I ona, a ona już jest tam. Nie wiem czemu w ogóle. Także tak, teraz idziemy do takiego parku, a potem pod wieżę Eiffla. Witam Was kolejnego dnia w Paryżu. Dzisiaj znowu jest przepiękna pogoda, wczoraj aż było trochę za gorąco. E, I plan jest taki, idziemy na śniadanie, potem pod wieżę Eiffla i na kilka placy, skąd widać wieżę Eiffla. Następnie mamy się przejść do takiego parku, w którym ja też jeszcze nigdy nie byłam. E, I potem jedziemy na Montmartre, ponieważ dzisiaj jest pierwszego maja i też moje urodziny. No to niestety wszystko jest pozamykane, e, w sensie wszystkie takie, znaczy tak, część restauracji, dużo atrakcji jest pozamykanych, dlatego musimy głównie pozwiedzać dzisiaj rzeczy z zewnątrz. Wczoraj byłyśmy na bardzo dobrym makaronie i <laughs> tak się ktoś skrada już do mnie niestety.
Właśnie miałyśmy mega fajną sytuację, bo stałyśmy, nagrywałyśmy vloga i nagle podeszła taka pani i się pyta, czy chcemy zdjęcie po francusku. Taka starsza. Mówiła, że tak w sumie. A ona, wy jesteście z Polski. I się okazało, że pani miała rodziców Polaków, mieszka tu całe życie i mówiła trochę po polsku, trochę po francusku, trochę po polsku, e, że jest spod Krakowa i w ogóle, ale całe życie mieszka w Paryżu, że to najładniejszy sezon, żeby przyjechać. Mówiła nam, musicie wsiąść na rejs, musicie pójść na rejs. E, zresztą ja też to dziewczynom mówiłam, więc może jutro się uda. E, że niby najpiękniejsze w ogóle, co, co jej zdaniem jest w Paryżu i że najbardziej się turystom podoba. Te się odwracają, bo, bo tak. Bo Iza ma chorobę morską, ale Karolina mnie mierzy wzrokiem, nie wiem czemu. <laughs> I, e, I teraz właśnie idziemy w takie fajne spoty, żeby zrobić trochę zdjęć. E, potem mamy w planach taki park i potem właśnie Montmartre. Jest pierwszego maja i na ulicach e, są dzwoneczki, ludzie sprzedają, są takie stanowiska i właśnie przeczytałyśmy, że to jest taka tradycja, że pierwszego maja się kupuje i obdarowuje osoby, którym się dobrze życzy. Także bardzo fajnie. Więcej, e, na polach marsowych, w sumie przy polach marsowych zrobili taki park dla psów. Więc jakby ja już jestem zakochana jeszcze bardziej w Paryżu dzięki temu. Muszę tu zabrać Tediego. Nie, weszłyśmy z Pink Mamy. E, udało nam się wejść e, równo na otwarcie o osiemnastej, więc miałyśmy spoko miejsca, e, bo znowu byłyśmy bez rezerwacji. Chcieliśmy zarezerwować tydzień wcześniej, ale nie było miejsc. I byłyśmy także pod Moulin Rouge. Teraz zmierzamy w stronę mieszkania. No i potem jeszcze pewnie gdzieś wyjdziemy. Ogólnie dzień uważam za bardzo udany. Kupiłam, zaraz wam pokażę, co kupiłam, ale kupiłam makaronika z nóżkami, e, taką e, pluszową zabawkę dla Tediego. Także ja się czuję spełniona po dzisiejszym dniu. Bardzo proszę.
Makaronik z nóżkami. Ten sklep był cudowny. Powiedziałam pani, że jakbym miała kasę i większą walizkę, kupiłabym wszystko po prostu od niej. Były ubranka, były jakieś rzeczy do pielęgnacji. No, były cudowne rzeczy. A sklep nazywał się Merci Murphy. Kochani, witam Was kolejnego dnia w Paryżu. E, dzisiaj zaczęłyśmy od e, śniadania w naszej piekarni i teraz kierujemy się w stronę Łuku Triumfalnego, w stronę Pól Elizejskich. E, będziemy także pod Luwrem i e, ja pod Louvre nie będę już dzisiaj zachodziła, e, tylko prawdopodobnie pojadę do Haussmanna, do takiej galerii, gdzie jest vintage shop. Może coś tam trochę się przejdę, e, poszukam czegoś fajnego właśnie w vintage shopach dookoła i tak dalej. Dziewczyny idą tutaj do Luwru, bo są pierwszy raz. Ja już nie chcę piąty raz tam <laughs> zachodzić. W sensie Louvre jest spoko, ale nie pięć razy pod rząd. I potem z Karoliną płyniemy em, rejsem po Sekwanie, e, a Iza jeszcze będzie zwiedzać Louvre, e, także na razie taki jest plan. Będziemy na pewno w perfumerii. E, no i będziemy jeszcze w jakichś fajnych sklepach też po drodze, to postaram się Wam pokazać, tam gdzie będzie można nagrywać, to nagram. Pogoda dzisiaj jest znowu przepiękna, także bardzo się cieszę. Wczoraj byłyśmy w Le Recument na drinkach. E, kafejka jest przepiękna i ma widok em, na wieżę Eiffla, jeżeli się usiądzie tak z boku. Byłyśmy już na Łuku Triumfalnym. Dzisiaj była olbrzymia kolejka, ale udało się wejść na Polach Elizejskich. Byliśmy teraz na kawie. Jest nowa kawiarnia w Paryżu. Tak nam się przynajmniej wydaje, że nowa. Ma jeszcze mało opinii. Świetnie wygląda w środku. Ma cudny vibe. I jest świetna muzyka. Nazywa się About You Paris. Więc jakbyście kiedyś byli, to mega polecam. Kawa też jest przepyszna. Jest nie tak daleko od Pól Elizejskich. E, jak na to, że jest w tak świetnej lokalizacji, no to ceny są przystępne. Teraz zmierzamy do Galerii Lafayette.
Witam z powrotem. E, minęło kilka godzin. Byłyśmy w takim oto, mam nadzieję, że widzicie, w takim oto sklepie, e, gdzie obsługuje e, bardzo fajna osoba, z którą warto porozmawiać, Mariano. Jeżeli byście tam kiedyś byli, e, to zajdźcie, pogadajcie z nim i my kupiłyśmy mydełka o zapachu migdałów. Pierwszy raz jestem w takiej sytuacji, że zwiedzam sama jakieś miasto. W sensie sama, no jestem z dziewczynami, ale teraz na te pięć godzin się gdzieś tam rozdzieliłyśmy. I myślałam, że będzie mi tak mega ciężko, bo lubię w sumie z kimś pogadać, o coś zapytać, ale nie wiem, przez ten vibe Paryża po prostu, nie wiem, czuję się, jakbym była w jakimś filmie. Idę sobie, widzę coś fajnego, zachodzę. No, mega spoko jest. Nie wiem, czy chciałabym sama tu przylecieć tak na cały pobyt. I też zastanawiałam się w sumie, czy tym razem, jak już będę w Paryżu, nie wiem, szósty albo siódmy raz, czy mi się nie znudzi. Już miałam takie, że może tym razem będę miała taki przesyt, że to już widziałam, tu byłam. Ale ogólnie teraz przez te kilka dni znowu byłam w wielu miejscach, w których nie byłam i nie wiem, czy życia by starczyło całego, żeby tak zajść w każdą uliczkę i zwiedzić każdy sklepik i każde muzeum w Paryżu. E, ale nie. Po prostu nie wiem, no to się nie nudzi. To, to jest coś takiego, że idziecie i zawsze jest coś ładnego, coś nowego, jakieś miejsce, gdzie możecie zajść. No nie wiem, czy to miasto potrafi się znudzić. Na pewno wielu osobom tak. Na pewno wielu osobom się też nie spodoba. Ale no... No mi się nie nudzi, po prostu mogłabym tu być non stop i mam wrażenie, że nie miałabym dosyć. Dobra, bo tak się rozgadałam sentymentalnie, a jestem teraz <laughs> na tym placu z kolumnami e, i muszę znaleźć jakieś wyjście, bo bym gdzieś sobie usiadła na trochę chociaż i e, odpoczęła, bo te, nie wiem, te dwie i pół godziny, ja nie wiem, jak one minęły. Jakoś tak byłam w trzech, czterech vintage shopach w galerii. Nie wiem, nie wiem, jak to się stało, że nagle jest tak późno i nagle dwie i pół godziny taką yy, minęły sobie tej słynne kolumny.
Kochani, witam Was kolejnego dnia w Paryżu. My już jesteśmy po śniadaniu w przepysznej piekarni byłyśmy, a teraz czekamy pod Muzeum d'Orangerie w kolejce, żeby wejść. Potem idziemy do Petit Palace, potem dziewczyny idą do Muzeum d'Orsay. Z kolei ja gdzieś tam się pokręcę, tak jak wczoraj, do jakichś sklepów pozachodzę. To jest chyba wyjazd, gdzie się śpię najmniej i najwięcej chodzę, bo wczoraj dobiłyśmy do trzydziestu ośmiu tysięcy kroków. Zastanawiałyśmy się, czy nie zrobić czterdziestu, ale już nie dałyśmy rady.
Feeling me, baby. Give it up. This could be something. Ain't enough. Leaves falling down. See me around. Feeling me, baby. Give it up. This could be something. Ain't enough. Feeling me, baby. Give it up. This could be something.
Jesteśmy właśnie w Bourse de Commerce. Tutaj jestem pierwszy raz. Jest to miejsce muzeum w sumie z przepiękną kopułą. I właśnie idę tutaj na górę ją zobaczyć z bliska. Byłyśmy, może tak, kupiłyśmy dużo mydełek. Dzisiaj, już wam pokazuję, z takiej firmy. Z polecenia łącznie mamy na trzy osoby szesnaście mydeł. Jakby <laughs> to jest główny nasz, główna nasza pamiątka z Paryża, z tego wyjazdu, to właśnie będą mydła. Ehm, co się wydarzyło jeszcze dzisiaj? Ogólnie chodziłam po wielu vintage shopach. Jeden był naprawdę cudowny, mega luksusowe rzeczy, ale nic nie wybrałyśmy, <laughs> koniec końców. No i było też gradobicie. Kiedy wyszłyśmy, nagle pojawił się grad.
No i wyszłyśmy ze sklepu, pojawił się grad. I to nie taki byle jaki grad, tylko po prostu olbrzymie kulki lodu uderzały w ziemię, więc chowałyśmy się w barze i tam przeczekałyśmy to. To trwało jakieś pół godziny, ale było mega ciemno, była burza i nagle olbrzymi wiatr, no i się to rozpoczęło wszystko, co nie? E, teraz po tym muzeum kierujemy się na kolację i w sumie obiad, bo nie mogłyśmy nic zjeść przez to gradobicie. Kochani, witam Was kolejnego dnia. Dzisiaj jest ogólnie chłodniej. Wczoraj był epizod gradu i do takiego potężnego gradu w Paryżu. Na szczęście schowałyśmy się na te pół godziny, ale była olbrzymia wichura i kulki gradu naprawdę <laughs> były spore. Dzisiaj idziemy najpierw pod Panteon, pod to miejsce, gdzie mieszkała Emily w Paryżu. Następnie Shakespeare and Company, Sainte-Chapelle, Notre Dame. Mamy zarezerwowane wejście na trzynastą czterdzieści pięć. Potem teoretycznie coś zjemy, a następnie na szesnastą trzydzieści mamy wejście do Muzeum Diora. Tak, tak to wygląda. Wczoraj w ogóle trafiliśmy na bardzo fajny vintage shop, ale to chyba jest taka bardziej wystawa. Oni wystawiają te swoje rzeczy tylko w weekend majowy, wczoraj i dzisiaj, więc możliwe, że dzisiaj znowu tam będziemy.
Feeling me, baby. Give it up. This could be something. Ain't enough.
Feeling me, baby. Give it. This could be something. Ain't enough.
Hejka, witam Was e, kilka godzin później. E, wszystko zrobiłyśmy, prócz Sainte-Chapelle, które zrobiła tylko Karolina, bo była straszna kolejka, a my z Izą poszliśmy do Notre Dame. Ogólnie Karolinie też się udało wejść, mimo że tam jakby time slot już minął, to i tak ją wpuścili. Notre Dame cudowne, bardzo mi się podobało. Nie wiem, jak wyglądało wcześniej, ale naprawdę przepięknie wygląda. E, kupiłam monetę. Na obiedzie byłyśmy w Kodawari Ramen. Ramen był jak zwykle przepyszny, bardzo smakował dziewczynom. Już to nagrywam piąty raz, bo im przeszkadzają cały czas. Nie wiem, jak mam w ogóle nagrywać to. W, ka- <laughs> w każdym razie chciałabym wam bardzo podziękować za vloga. Nie będę się już odzywać, bo po prostu no nie, nie mam siły przebicia tutaj. E, mam nadzieję, że vlog wam się podobał. No i do zobaczenia niedługo w kolejnym. Pa, pa. Ej, słuchajcie, sytuacja jedna na milion. Tylko w tym miejscu pada deszcz. Dosłownie, tu, tu nic nie ma.
Ej, bez kitu to pada. To pada znikąd.
Pada znikąd. Pada po prostu deszcz tylko na obrę- w obrębie tego auta.
Ale bo ja widzę, że strugi idą tu. To for real nie idzie z budynku, widzisz?
No to nie idzie z budynku, to po prostu pada w jednym miejscu. Patrzcie, ile osób to nagrywa, no. I wszyscy stoją, ja miałam takie, czemu wszyscy patrzą w sufit?
Będziemy na Instagramie, czuję.